Tu Radio Kurier Galicyjski.
Witam serdecznie słuchaczy Radia Kurier Galicyjski. Przy mikrofonie Artur Żak, a realizuje tę audycję dla Państwa Andrzej Borysewicz. W dzisiejszej audycji zapraszamy na przegląd najważniejszych informacji z Lwowa i z Ukrainy. Po serwisie informacyjnym czeka nas temat główny. Przepiękna inicjatywa kolędowania młodych Polaków i seniorów. Na koniec zaś przeniesiemy się nieco w dalszą przeszłość, by wspólnie odkrywać historię Polskiego Towarzystwa Gimnastycznego Sokół, organizacji, która narodziła się właśnie tu we Lwowie, w sercu Galicji. Zostańcie Państwo z nami, zaczynamy. W ostatnich dniach opinię publiczną zelektryzowała wypowiedź Donalda Trumpa, prezydenta Stanów Zjednoczonych, który zaproponował zabezpieczenie amerykańskiej pomocy wojskowej dla Ukrainy surowcami ziem rzadkich. Mimo że szczegółów w tej sprawie nadal brakuje, już teraz pojawiają się pytania o to, na ile realne mogą być takie warunki współpracy oraz czy obejmą również dotychczasowe dostawy broni i wsparcia finansowego. Posłuchajmy fragmentu wypowiedzi Donalda Trumpa.
Mówimy Ukrainie, że mają bardzo cenne metale ziem rzadkich, które chcemy za to, co oferujemy w zamian.
Ukraine, very valuable rare earth. We want what we put up to go in terms of a guarantee.
Chcemy gwarancji, gwarancji chcemy, przekazujemy im pieniądze garściami, dajemy im sprzęt, Europa nie dotrzymuje nam kroku, powinni to wyrównać i spójrz, my mamy ocean pomiędzy, oni nie, to dla nich ważniejsze niż dla nas, ale są daleko za nami pod względem pieniędzy i powinni płacić.
We want a guarantee. We're handing them money hand over fist. We're giving them equipment. European is not keeping up with us. They should equalize. And look, we have an ocean in between. They don't. It's more important for them than it is for us. But they're way below us in terms of money. And they should be paying at least equal.
Przynajmniej równo.
They should really be paying much more than us.
Naprawdę powinni płacić o wiele więcej niż my, ale powiedzmy, że równo z nami i mają miliardy dolarów na minusie.
But let's say equal to us. And they're billions and billions of dollars below.
Więc chcemy zawrzeć umowę z Ukrainą, w której zabezpieczą to, co im dajemy, ich metalami ziem rzadkich i innymi rzeczami.
So we're looking to do a deal with Ukraine where they're going to secure what we're giving them with their rare earth and other things.
Proszę pana, tylko dla jasności, kiedy mówił pan wcześniej o Ukrainie, czy chodziło o to, żeby przekazali metale ziem rzadkich Stanom Zjednoczonym, tak?
Dutcher chce mieć zabezpieczenie ziem rzadkich.
Security of rare earth. We're putting in hundreds of billions of dollars.
Inwestujemy setki miliardów dolarów.
They have great rare earth, and I want security of the rare earth.
Mają wspaniałe rzadkie ziemie i chcę zabezpieczenia rzadkich ziem.
And they're willing to do it.
I są gotowi to zrobić.
Tymczasem dane Uniwersytetu Kilońskiego wskazują, że pomoc europejska dla Ukrainy zdecydowanie przewyższa tę ze strony Stanów Zjednoczonych, co stoi w sprzeczności ze stwierdzeniem Donalda Trumpa. Na słowa Donalda Trumpa zareagował prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski. Oświadczył on, że Ukraina jest otwarta na współpracę przy wydobyciu surowców z partnerami, którzy realnie wspierają jej obronność.
Ми відкриті до того, що все це може бути розроблено нашими партнерами, які і допомагають нам захистити нашу землю, і штовхають ворога назад своєю зброєю, своєю присутністю, санкційними пакетами.
Jesteśmy otwarci na to, że wszystko to może być eksploatowane przez naszych partnerów, którzy pomagają nam chronić naszą ziemię i odpierają ataki naszego wroga swoją bronią, swoją obecnością, pakietami sankcji. I to jest całkowicie sprawiedliwe.
І це абсолютно справедливо. Я про це говорив ще в вересні, коли у нас була зустріч з президентом Трампом в Нью-Йорку.
Mówiłem o tym już we wrześniu, kiedy miałem spotkanie z prezydentem Trumpem.
Я йому казав, що окей, ми тільки будемо відкриті.
Mówiłem mu, że okej, będziemy otwarci, jesteśmy otwarci, żeby wchodziły inwestycje amerykańskich firm i to z przyjemnością.
Ми відкриті, щоб заходили інвестиції американських компаній. І з задоволенням. Чому?
Dlaczego? Ponieważ jeśli to będzie wszystko pod kontrolą Rosji, wejdą tam inne kraje, inne firmy bezpośrednio, jestem pewien, i Iran, i Północna Korea.
Тому що якщо це буде все під контролем Росії, туди зайдуть інші країни, інші компанії безпосередньо, я впевнений, і Іран, і Північна Корея. Те, що я про це з ним говорив, це факт.
Rozmawiałem z nim o tym i to jest fakt. Chciałbym, aby rzeczywiście inwestował biznes amerykański i wiem, że jest bardzo
І я хотів би, щоб дійсно бізнес Америки, я знаю, що він дуже зацікавлений входити в Україну.
zainteresowany wejściem na Ukrainę. Chciałbym, aby rozwijali ten kierunek u nas.
Я хотів би, щоб вони розвивали цей напрямок у нас.
Zaporoska elektrownia jądrowa – kluczowy temat negocjacji z Rosją. Prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski zapowiedział także, że podczas potencjalnego spotkania z Rosją poruszona będzie kwestia zaporoskiej elektrowni jądrowej. Elektrownia wciąż nie pracuje, ponieważ zdaniem władz ukraińskich brakuje w niej sprawnego i profesjonalnego zarządu Ukrainy.
Dziś Zaporoska elektrownia jądrowa nie działa, ponieważ nie ma tam zarządzania ze strony Ukrainy, sprawiedliwego i profesjonalnego.
Сьогодні ця станція, вона не працює, бо там немає менеджменту України справедливого і професійного. Вона не працює, вона деградує і вона дуже небезпечна.
Nie działa, degraduje i jest bardzo niebezpieczna.
І в будь-якому випадку питання Запорізької станції буде під час першої зустрічі в дипломатичному форматі сторін.
W każdym razie kwestia zaporoskiej elektrowni będzie poruszona podczas pierwszego spotkania w formacie dyplomatycznym.
Буде питання Запорізької станції.
Tak, ta kwestia zostanie poruszona.
Nowe lotniska na Ukrainie już w 2025 roku. Jak poinformował mer Lwowa Andrii Sadowy, w 2025 roku na Ukrainie ma zacząć działać kilka lotnisk. Decyzja wymaga jednak ustaleń politycznych i przede wszystkim zagwarantowania bezpieczeństwa w warunkach wojennych. Przypomnijmy, że według wstępnych planów pierwsze wznowienie lotów mogłoby nastąpić już w styczniu 2025 roku. W grę wchodzi lotnisko we Lwowie lub Kijowie Boryspolu. Prezydent Wołodymyr Zełenski oraz premier Denys Szmyhal naciskają jednak, by to kijowskie lotnisko wystartowało jako pierwsze. Za chwilę usłyszymy krótki komentarz eksperta lotniczego Konstantyna Krywołapa, który wyjaśnia, co musi się wydarzyć, by loty faktycznie mogły zostać przywrócone.
Ну, при всій моїй повазі до мера Львова Садового, я скажу, що
Przy całym moim szacunku dla mera Lwowa Sadowego powiem, że nie ma to nic wspólnego z normami Organizacji Międzynarodowego Lotnictwa Cywilnego, z tymi nudnymi, pedantycznymi, prawniczo-skrupulatnymi facetami, którzy zajmują się tym w ICAO, a ICAO faktycznie całe jest poświęcone bezpieczeństwu, służy zapewnianiu bezpieczeństwa.
з ІКАО, з нормами ІКАО, з цими занудними, педантичними законодавчими дядьками, які займаються цим в ІКАО, а ІКАО – це все фактично про безпеку.
Nie można z nimi się dogadać, ponieważ tam korupcja jest niemożliwa, ponieważ tam są procedury i są one absolutnie precyzyjnie opisane, można je zweryfikować, każdy może je sprawdzić.
Так от, з ними домовлятися не можна, тому що там корупція неможлива, тому що там є процедури, вони абсолютно чітко виписані. Вони вимірюються, їх хто завгодно може перевірити. І якщо там приймається яке рішення, то потім далі працює вже стандарти ІАТА, це міжнародна організація, яка займається пасажироперевезеннями.
Tam podejmuje się jakieś decyzje, potem dalej działają już standardy IATA, to międzynarodowa organizacja, która zajmuje się przewozami pasażerskimi.
І далі працюють страхові компанії, які визначають розміри страхових виплат.
Następnie działają firmy ubezpieczeniowe, które określają wysokości wypłat ubezpieczeniowych i kiedy mówią o decyzji politycznej, decyzji politycznej w kwestiach bezpieczeństwa nie może być.
І <clears throat> коли кажуть про політичне рішення, політичного рішення в питаннях безпеки не може бути. Політик не може сказати, що це буде безпечно.
Polityk nie może powiedzieć, że to będzie bezpieczne.
Це, ну, вибачаюсь, але це повні дурниці. Друге, це те, що
Ja przepraszam, ale to kompletna bzdura. A po drugie, czy burmistrz Lwowa może zapewnić bezpieczeństwo pasażerów, bezpieczeństwo samolotów, bezpieczeństwo personelu lotnisk, jak tego wymagają normy ICAO?
чи може мер Львівщини і Львова забезпечити безпеку пасажирів, безпеку літаків, безпеку персоналу аеропортів, як це вимагає норми ІКАО?
Jakie jest prawdopodobieństwo trafienia?
Яка вирогідність туди прильоту?
I nie mówię tu o dronach, nie mówię o rakietach manewrujących, a mówię po prostu o pociskach balistycznych.
Я не кажу там шахедів, я не кажу крилатих ракет, а я кажу просто про балістику.
Jak on może zapewnić bezpieczeństwo, nie mając systemu Patriot?
Як він може забезпечити, не маючи системи Петріот? Якщо б наші от політичне рішення
Nasi partnerzy decyzje polityczne już dawno podjęli, ponad rok temu, a my do tej pory nie mamy dodatkowych systemów.
наші партнери вже давним-давно прийняли, більше року, і ми до цього часу не
Lwów w obliczu transportowego paraliżu. Nadal nie widać rozwiązania problemów parkowania we Lwowie. Mer miasta Andrzej Sadowy ostrzega, że nieuchronnie zbliża się paraliż komunikacyjny. Ceny miejsc parkingowych sięgają nawet kilkudziesięciu tysięcy dolarów, co odstrasza mieszkańców od ich kupowania.
Mamy decyzję Komitetu Wykonawczego, gdzie liczba miejsc parkingowych we Lwowie jest faktycznie dwa razy większa niż określona w państwowych normach budowlanych.
Ми маємо рішення виконавчого комітету, де кількість паркомісць у нас у Львові є фактично в два рази більше, ніж визначено нормами ДБН.
Ale jest inny problem.
Але інша проблема.
Mieszkańcy często nie chcą kupować miejsc parkingowych.
Мешканці часто не хочуть купляти паркомісця.
To znaczy, że mają możliwość, miejsca są, ale nie kupują, bo miejsce parkingowe może kosztować 20, 30 lub 40 tysięcy dolarów.
Тобто вони мають можливість, є, а вони не купляють, тому що паркомісце може коштувати і 20, і 30, і 40 тисяч доларів. Так?
I nie kupują, parkują samochody na ulicach.
І вони не купляють, ставлять машини на вулиці.
To poważny temat.
Це серйозна тема. Ми, до речі, от на останній апаратній нараді це питання піднімали і будемо збирати комісію по надзвичайних ситуаціях, тому що ми можемо підійти до транспортного колапсу.
Przy okazji, na ostatnim spotkaniu operacyjnym poruszaliśmy tę kwestię i będziemy zbierać komisję do spraw nadzwyczajnych, ponieważ może dojść do zapaści transportowej. Liczba samochodów rośnie, dróg nie remontujemy, ponieważ nie ma środków, nie możemy ich zrobić szerszymi.
Адже кількість машин зростає, дороги ми не ремонтуємо, тому що коштів немає. Ширшими робити ми їх не можемо.
Jedyną opcją są inwestycje w transport publiczny oraz infrastrukturę rowerową.
Єдиний варіант – це інвестиції в громадський транспорт, та сама велоінфраструктура. Ну, єдиний такий позитивний сигнал, що гейби буде контракт з Європейським інвестиційним банком на десь порядка там 45 автобусів, які додатково місто ще отримує.
Jedynym pozytywnym sygnałem jest to, że być może będzie kontrakt z Europejskim Bankiem Inwestycyjnym na około 45 autobusów, które dodatkowo miasto jeszcze otrzyma w tym roku, co w następnym roku polepszy infrastrukturę, ponieważ jeden autobus równa się, że tak powiem, 40 samochodom osobowym.
Там в цьому році, в наступному році. Це покращить інфраструктуру. Тому що один автобус дорівнює, грубо кажучи, 40 легкових машин.
Polska wspiera renowację zabytków Lwowa i ziemi lwowskiej. Doskonała wiadomość dla miłośników spuścizny polskiego dziedzictwa we Lwowie i okolicach. Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego Rzeczypospolitej Polskiej we współpracy z Instytutem Polonika zdecydowało się o przekazaniu środków na renowację aż 17 zabytków obiektów w obwodzie lwowskim. Wśród nich są tak ważne miejsca jak katedra ormiańska czy łacińska, kościół świętego Antoniego czy zamki w Podhorcach i Olesku. Celem tych projektów jest ratowanie cennych zabytków przed dalszą degradacją i przywracanie im dawnego blasku. Prace już trwają, a w tym roku planuje się kolejne etapy renowacji. Między innymi także w garnizonowym kościele świętego Piotra i Pawła, w dawnym klasztorze Dominikanów czy na cmentarzu Łyczakowskim. Na tym kończymy nasz dzisiejszy serwis informacyjny Radia Kurier Galicyjski. Pozostańcie z nami, już za chwilę temat główny naszej audycji. Wzruszające kolędowe spotkanie najmłodszych i seniorów we Lwowie.
Tu Radio Kurier Galicyjski.
Zapraszamy teraz na reportaż z niezwykłej kolendy, która odbyła się we Lwowie. W tym roku po raz pierwszy zorganizowano akcję po kolędzie Jana Pawła II. Uczniowie klas początkowych liceum nr 10 imienia Świętej Marii Magdaleny we Lwowie odwiedzili salę świętego Józefa Bilczewskiego w katedrze łacińskiej, w której spotkali się ze słuchaczami Katolickiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Jak usłyszycie Państwo już za chwilę, była to inicjatywa nie tylko pełna radości i śpiewu, ale przede wszystkim łącząca pokolenia i pokazująca, jak ważne jest pielęgnowanie polskich tradycji na ziemiach lwowskich. Posłuchajmy wypowiedzi pani Katarzyny Gryty, nauczycielki skierowanej do liceum nr 10 we Lwowie przez Ośrodek Rozwoju Polskiej Edukacji za granicą.
Projekt Po kolędzie Jana Pawła II jest to projekt, który niesie miłość, nadzieję, radość, a przede wszystkim jest to projekt, który łączy pokolenia, łączy ludzi. W tym roku po raz pierwszy we Lwowie realizujemy ten projekt Po kolędzie Jana Pawła II. My jako Liceum numer 10 imienia Świętej Marii Magdaleny jesteśmy bardzo zadowoleni, że mogliśmy dołączyć do tego projektu, by też ta kolenda niosła się nie tylko na terenach Polski, ale i tu, we Lwowie, gdzie jest też bardzo dużo Polaków, którzy czekają na to polskie słowo, na polską pieśń, na polską kolendę, na polskie wspólne spędzanie czasu i kontynuowanie tradycji. Dlatego jesteśmy bardzo wdzięczni również Uniwersytetu Trzeciego Wieku za zaproszenie i że możemy dzisiaj, można by powiedzieć, Po raz pierwszy brać udział w tym projekcie, a także jest to pierwszy rok. Mam nadzieję, że w kolejnych latach będziemy kontynuowali oraz dołączą do nas pozostałe organizacje i też będą kontynuowały tradycję śpiewania kolęd i dzielenia się tą kolędą z tymi osobami, do których ona czasami nie trafia, nie sięga, nie dolatuje. Nieśmy wspólną pieśń, nieśmy wspólną radość, nieśmy tę miłość do serc każdego z nas. Dziękuję.
Piękne słowa, a wszystko działo się w atmosferze kolęd i radości, nie zabrakło też życzeń z okazji Dnia Babci i Dziadka. Głos zabrał również pan Marian Frużyński, prezes Katolickiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku, który opowiada, co ta inicjatywa znaczy dla seniorów.
Inicjatywa powstała dziękować liceum numer 10, szkoły Liceum Marii Magdaleny we Lwowie. Ale tak jak my chodzimy tam do nich, oni do nas, wspólnie zrobiliśmy o takie pierwszy raz, że po kolędzie przychodzą do kościoła, a nie kościół idzie do szkoły. I my jesteśmy bardzo wdzięczni o tym dzieciaczkom maleńkim, jakie oni tu wystąpili, jakie nam zaśpiewali kolendy, bo to wspólne kolędowanie było, ale jeszcze dziękuję im, że oni pozdrowili wszystkich babciów i dziadków, jakie byli u nas w uniwersytecie.
Radość była ogromna, zarówno po stronie najmłodszych, jak i wśród seniorów. Swoim wrażeniem ze spotkania podzieliła się także pani Jadwiga Pańkowska, słuchaczka Katolickiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku.
Jestem słuchaczką Katolickiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku. To było coś dzisiaj, spotkanie niesamowite. Sala poważna, sala Świętego Józefa w katedrze. Słuchacze wieku oczywiście 60 plus i o wiele, o wiele bardziej plus. Każdy albo większość, przeważająca większość dziadkami z doświadczeniem, większym lub mniejszym. I tutaj spotkanie z tymi dziećmi, malusieńki, to myślę, co to będzie, jak to będzie, czy dzieci się nie będą bać, czy nam jak będzie. Było coś niesamowitego. Przygotowały się, dzieci serdecznie śpiewały, kolędowały i z okazji Dnia Dziadka i Babci i te kolendy były. Spotkanie było niesamowite, wspaniałe. To chyba jakiś taki eksperyment jest. Dzieci do starszych, starsze do dzieci, ale ja myślę, że to bardzo dobre było.
Wzruszenie seniorów dostrzegli też organizatorzy, a wsparcie przekazał Konsulat Generalny Rzeczypospolitej Polskiej we Lwowie, reprezentowany przez panią konsul Dianę Graczyk.
Dzisiaj w katedrze odbyło się niezwykłe spotkanie międzypokoleniowe. Dzieci z liceum numer 10 pod kierunkiem wspaniałych nauczycieli przygotowały pastorałki, kolędowanie dla starszego pokolenia uczestników Katolickiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku. To piękna inicjatywa łącząca wspólnotę polską we Lwowie. Jesteśmy wdzięczni i szkole, i uniwersytetowi za to, że w tak trudnych czasach działają, współdziałają na rzecz rozwoju polskości we Lwowie. Mamy nadzieję, że ta inicjatywa znajdzie swoją kontynuację w przyszłości. I korzystając z okazji, wszystkim babciom i dziadkom w imieniu Konsulatu Rzeczpospolitej Polskiej życzymy zdrowia, wszelkiej pomyślności, spokojnego nieba, pokoju w Ukrainie i długich, długich lat życia.
Tak oto powstała wspólnota serc i głosów, które połączyła polska kolęda. Organizatorzy podkreślają, że inicjatywa po kolędzie Jana Pawła II ma szansę poszerzyć się na całą Ukrainę, bo jak mówią sami uczestnicy, sprawia im ona niezwykłą radość i pozwala przywołać atmosferę rodzinnego, polskiego kolędowania. Przenosimy się teraz w czasy, gdy Lwów był nie tylko kulturalną stolicą Galicji, ale też stał się miejscem narodzin ruchu, który na zawsze odmienił polską drogę do niepodległości. Mowa tu o Polskim Towarzystwie Gimnastycznym Sokół, powołanym do życia 7 lutego 1867 roku. To właśnie tu, w mieście nasyconym duchem wolności, wśród akademików i powstańców i ludzi kultury, narodziła się idea krzewienia sprawności fizycznej połączonej z rozbudzaniem świadomości narodowej. Sokół przez dziesięciolecia hartował nie tylko ciała, ale i duszy przyszłych obrońców ojczyzny. By przybliżyć tę fascynującą historię, zaprosiliśmy do studia doktora Jacka Magdonia z Instytutu Pamięci Narodowej, oddział w Rzeszowie, który opowie, co sprawiło, że Sokół rozwinął się tak dynamicznie w naszym właśnie Lwowie. Zanim oddamy głos naszemu gościowi, przypomnijmy w skrócie, że Sokół, choć formalnie towarzystwo gimnastyczne, miał w sobie silny pierwiastek patriotyczny. Popularyzowano takie hasła jak ramię krzep, ojczyźnie służ. Organizowano ćwiczenia paramilitarne, a wszystko w duchu pracy organicznej i pozytywizmu. Dzięki autonomii Galicji i specyficznemu klimatowi Lwowa ten ruch rósł w siłę, wychowując nowe pokolenia Polaków.
Mówiąc o okresie powstania Towarzystwa Gimnastycznego Sokół, czyli o latach 60. XIX wieku, to jest oczywiście okres już popowstaniowy. No musimy jednak zwrócić uwagę, że to powstanie styczniowe, które no trwało w roku 863, czwartym, ale też mamy jeszcze wątki w kolejnych latach. Musimy widzieć to w tej oto perspektywie, że Austria wtedy targana, monarchia Habsburgów targana różnymi problemami, wchodzi również w konflikt zbrojny z Prusami i ta wojna austriacko-pruska z roku 1866 Ona miała swoje takie odniesienia popowstańcze, choćby oto w ten sposób, że starając się pomóc tym, którzy trafili do więzień rosyjskich czy na zesłanie, czy też do więzień austriackich nawet, powołano taki pułk Krakusów w okresie tej wojny w Górze Ropczyckiej, to jest dzisiejsza Rzeszowszczyzna, i tam okazało się, że trafiało bardzo dużo powstańców styczniowych, którzy dotknięci represjami, później już i austriackimi, trafiali do więzień i byli no, obywatelami już karanymi o takiej, no, o takim gorszym statusie. I w tym momencie, czy nawet wyjęci spod prawa, i to przyjmowanie do tego pułku tych dawnych powstańców powodowało, że oni zyskiwali nowy status, no i ten pułk miał ruszyć na pomoc cesarzowi. Wojna się szybko skończyła, oczywiście w całości pułk na ten front wojny austriacko-pruskiej nie trafił, ale trzeba powiedzieć, że okazało się ta wojna bardzo mocno ważąca na sprawach polskich w ogóle. W roku 867 nastąpiło przekształcenie Austrii w Austro-Węgry. Tutaj Węgrzy, którzy no, mieli swoje traumy po okresie Wiosny Ludów, spacyfikowane przecież na terenie Węgrzech nie tylko przez wojska austriackie, ale również i rosyjskie. To przekształcenie również skutkowało tym, że zabór austriacki, Galicja zyskała autonomię. No i tutaj wprowadzono również takie przepisy o stowarzyszeniach, które dały szansę działania organizacjom wzmacniającym nasze siły narodowe, dążenia narodowe i oczywiście podobne tendencje były w innych krajach monarchii. I no, w warunkach oczywiście zaboru austriackiego wiemy, że język polski tutaj stał się językiem używanym w urzędach i w szkołach, no co było bezcenne w tej ciężkiej sytuacji popowstaniowej, gdzie była rusyfikacja w zaborze pruskim, germanizacja, więc Galicja staje się takim polskim Piemontem. I też wzorowano się na pewnych organizacjach, które działały choćby w Czechach. Czesi założyli Sokoła, czyli takie stowarzyszenie sportowe, właściwie czeskie zrzeszenie gimnastyczne Sokół, co się Polakom bardzo spodobało z tego względu, że to stowarzyszenie miało tego drapieżnego ptaka w swoim godle. Czesi już działali od kilku lat, jeszcze z z czasów początku lat 60. No i tutaj przenosząc te wzorce czeskie na grunt polski, faktycznie też jakby zdejmowano takie podejrzenia, że to jest jakaś organizacja taka patriotyczna. Natomiast no, ten drapieżny ptak, a jakże przypominał nasze godło narodowe Orła Białego, no i miało to swoją wymowę patriotyczno-niepodległościową. Efekt był taki, że te działania nastawione na sport w warunkach polskich również miały swój taki wymiar narodowo-wyzwoleńczy. No i mówiąc krótko, 7 lutego 1867 roku zatwierdzony został we Lwowie pierwszy statut Towarzystwa Gimnastycznego Sokół i wiemy, że te zaczątki lwowskie spowodowały, że te ośrodki Sokole nazywano gniazdami, no i Sokół lwowski to była ta macierz, od którego się wszystko zaczęło, co też powodowało, że właściwie ruch Sokoli zaczął się od Lwowa i przez cały okres istnienia Towarzystwa Gimnastycznego Sokół w XIX i w XX wieku zawsze na ten Lwów szczególnie patrzono jako taki wzorzec, no często dla mniejszych ośrodków niedościgniony. Oczywiście to był proces tworzenia tej organizacji, bo termin Sokół wszedł do oficjalnej nazwy w roku 1869, ale powstanie tej organizacji i zaangażowanie w działalność tej organizacji wielu zacnych ludzi, także i wpływowych, dawało szansę na pracę z młodym pokoleniem i również kierowanie wychowaniem młodego pokolenia w tym okresie takiej depresji narodowej, no bo wiemy, że ta depresja popowstaniowa, ona dotknęła nie tylko zabór rosyjski, ale Polaków na ziemiach polskich i także poza granicami.
Dziękujemy serdecznie naszemu gościowi za cenne przybliżenie tematu. Dziś, gdy wspominamy początki Sokoła, widzimy wyraźnie, że nawet w trudnych realiach można skutecznie siać ziarno niepodległości i dbać o narodową tożsamość. Lwów pozostanie kolebką tej idei, miasta, w którym biło polskie serce i wciąż rozmiewa echem tamtych wydarzeń.
Tu Radio Kurier Galicyjski.
Drodzy słuchacze, to już wszystko w dzisiejszym wydaniu Radia Kurier Galicyjski. Mamy nadzieję, że nasza audycja dostarczyła Wam wiele cennych informacji i wzruszeń. Dziękujemy za Państwa obecność. Życzymy spokojnych dni, pełnych życzliwości i dumy z naszego kresowego dziedzictwa. Wszystkim Polakom na całym świecie, a szczególnie tym, którzy trwają w polskości tutaj, na ziemi lwowskiej, przesyłamy serdeczne pozdrowienia. Do usłyszenia w kolejnym wydaniu Radia Kurier Galicyjski.
Tu Radio Kurier Galicyjski.
Projekt finansowany ze środków Ministerstwa Spraw Zagranicznych RP w ramach konkursu Polonia i Polacy za granicą 2023 ogłoszonego przez Kancelarię Prezesa Rady Ministrów RP. Projekt Profesjonalne media na Ukrainie 2023-2025 realizowany przez Fundację Wolność i Demokracja. Publikacja wyraża jedynie poglądy autora, autorów i nie może być utożsamiana z oficjalnym stanowiskiem Ministerstwa Spraw Zagranicznych RP.